Hej siemanko, witajcie na kanale Xenoverse Polska. Dzisiaj omówimy sobie 57 odcinek Dragon Ball Super. Doszedłem do wniosku, że nie będziemy omawiać każdego odcinka Dragon Ball Super, ponieważ czasami bardzo nie ma co omawiać, natomiast będziemy omawiać co jakiś czas jakieś takie ważniejsze odcinki. Więc zaczynając, 57 odcinek zatytułowany Bóg posiadający nieśmiertelne ciało, tak? Zamasu. I od razu wam powiem, że jedna z takich rzeczy, które mi się rzuca, no to coś jest z tymi rysunkami nie tak. Twarz Goku i Blacka nie zawsze wyglądała tak samo. One się tak wyglądały, jakby były dwie różne twarze, no. Nie wiem, może to... No nie wiem, no jakoś tak to tak zauważyłem. Oczywiście Zamasu mówi o świecie, w którym nie ma śmiertelników przyszłości, jak to widzieliśmy, prawda? Ale co mnie tak bardzo... Co mnie tak, kurczę, no pierwsze co mnie uderzyło w tym odcinku, to jest coś nie tak, że Goku walczy na równi z Zamasu, tak? Potem Trunks też? Co się stało z Trunksem? Jak jego siła wzrosła? I potem to samo z Black Goku. Trunks walczy na równi z Blackiem, blokuje w ogóle jego atak mieczem, odrzuca go, mają chwilę spokoju. O co chodzi? Jak on się tak szybko wzmocnił? Widzieliście, jak z Vegetą zostawał wciery, a tu nagle co? Goku walczy z nim na równi, ma problemy, walczy z pełną siłą, powiedzmy, a Trunks mu dotrzymuje kroku. Jak nie wiem, to coś tu nie gra, nie pasuje coś tutaj. Od razu na pierwszy rzut oka coś tu nie gra, tak? Takie, no, nie wiem, no. Kolejna sprawa, nie wiem, czy ktoś z was jeszcze zauważył takie niewielkie wpadki, powiedzmy, techniczne. W jednym kadrze Trunks trzyma miecz rzeczywiście w rękach po tym, jak odbił atak Blacka i tak sobie stoją z Goku. Po czym w następnym kadrze ma miecz z powrotem na plecach, żeby w następnym kadrze z powrotem go mieć w rękach. No to takie, powiem, szczegóły, można powiedzieć, że się czepiam czy coś, ale to jakby psuje właśnie taki, no psuje po prostu to wrażenie tego odcinka. I od razu wam mówię, że nie hejtuję. Odcinek nie był zły, naprawdę nie był zły. Do połowy pełno akcji. Słuchajcie, no i dalej tak jak mówię, coś z tymi twarzami nie tak. Twarz Goku nie wygląda tak jak twarz Blacka, czy twarz Blacka nie wygląda tak jak twarz Goku, jak całkiem inna twarz, nie? A momentami ja na tych zbliżeniach twarz Trunksa w SSJ wygląda po prostu jak twarz Future Trunksa, tak? Tego z przyszłości. Wygląda po prostu jak twarz Trunksa z tego małego, nie? Nie wiem, no po prostu ktoś, nie wiem, przerysował te twarze czy coś. Nie wiem, momentami naprawdę, aż przewinąłem sobie, sprawdziłem potem jeszcze, no rzeczywiście, po prostu te twarze wyglądają bardzo podobnie. Ale zacznijmy teraz, co jest fajnego w tym odcinku.
Najlepsza fajnie scena walki w tym odcinku, bardzo fajna sekwencja. Pierwsza właśnie scena walki po tym, jak Goku i Trunks stoją tak plecami do siebie, Zamasu z Blackiem atakują i te wszystkie przejścia, świetnie, jak to świetnie wyglądało, naprawdę fajnie wyglądała ta walka. 2 na 2. Tylko no dalej, no fajnie to wygląda, ale jakim cudem Trunks ma taką siłę jak Super Saiyan Blue? Nie rozumiem tego. Ale pewnie nie tylko ja. Dalej oczywiście widzimy z takich fajnych rzeczy Goku się, jak widzieliśmy na zwiastunie, taki screen, gdzie to Goku się teleportuje. No i Black jest wielce zdziwiony, tak, że Goku się steleportował. A okazuje się, że nie, w ogóle całkiem co innego. Goku się teleportuje, a zaraz po nim Black się teleportuje i Goku po chwilę potem leży na ziemi, nie? Ale co mnie zaciekawiło, zwróciliście uwagę, że teleportacja Goku ma inny dźwięk, instant transmission, tak, instant transmission. Teleportacji, niech będzie, teleportacji Goku ma inny dźwięk niż Blacka, tak? Więc nie wiem, czy to jest ta sama technika, czy może po prostu chcieli jakoś to odróżnić, nie mam pojęcia. Tak, właśnie, wracając jeszcze do tej rzeczy razem z Trunksem, o co tutaj chodzi? Widzieliśmy, jak Goku walczył z Zamasu, z tym z przyszłości. Walczył, była walka, zablokował jego cios, mówi, że to nie jest to samo z tym co Zamasu, co było z przeszłości, że trochę inaczej się zachowuje, ale nie może dosięgnąć go atakiem, tak? Nie może go dosięgnąć atakiem, nie może go trafić ciosem wręcz, a Trunks walczy, walczy i udaje mu się go przebić mieczem. Jak to jest możliwe? A chwilę potem, jak już oczywiście Zamasu się zregenerował, atakuje go tą jego dłonią, tym powiedzmy ostrzem, które zniknęło nagle i go nie przecięło jakimś cudem. I blokuje tak jak ostrze, nie wiem, dwoma rękami. Ściska jego rękę i co? I bez większych problemów tam nawet nie widać, żeby prześlizgnął się ten atak, który miał jakiekolwiek problemy z zablokowaniem tego ciosu, no. Brakuje mi tego, naprawdę brakuje. Brakuje takich szczegółów, które bardzo dużo dają, no. Nie wiem, o co chodzi. Dalej oczywiście widzieliśmy z jednej strony epickiego Final Flasha ze strony Future Trunksa, ale z drugiej strony słabego. Powiedzcie, dlaczego słabego? A widzieliście Final Flasha z Dragon Ball Z? Jaki on był ogromny, jaki był epicki. A, jakie to było świetne! A tutaj taka mała kuleczka. Kuleczka taka mała i wystrzeliła. Potem widzicie ten wybuch wokół Zamasu? Fakt, że mu się nic nie stało. Ale widzicie, ile ma to metrów średnicy? 15? Powinno mieć 50 albo 40. Kurna, wielka dziura powinna być. To nie jest final, to nie jest ten sam Final Flash co Vegety, no. Ja pamiętam jeszcze, jak było mówiono, że kiedyś chyba było tłumaczone, nie wiem, czy to było tak na kartach Chio, czy coś, że Kamehameha nie ma takiej wielkiej mocy jak Final Flash, ale szybciej się ładuje, natomiast Final Flash dłużej się ładuje, a natomiast ma większą siłę od Kamehameha. Także, no nie wiem. Brakuje tej po prostu epickości, tych wielkich ataków ki, tych wielkich wybuchów. Wszystko jest takie przytłumione, nie? Potem oczywiście widzimy, jak to Zamasu nagle przytrzymuje Goku i Trunksa i co? I Black Goku ich atakuje. Pach. I wszystko, nie? Ale potem znowu widzimy rzecz, która nie pasuje i to też mi nie pasuje. Coś jest nie tak w tym odcinku, brakuje takich dopracowania szczegółów. Widzieliście ten śmiech Zamasu po tym, jak Goku i Trunks leżą, a zaatakowani przez to Kamehameha Blacka, jak już ich przytrzymał? Wygląda, jakby był taki śmiech. Ha, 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 nie wiem, no. Taki śmiech, kurde, taki pełen, widzicie, cały się trzęsie aż tutaj. Natomiast aktor głosowy jakieś takie ha, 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 ha. Brakuje, no samo to patrzymy na postać, widzimy co innego, słyszymy co innego, już jest coś nie tak, no. Nie mówię, dalej powtarzam, że odcinek był fajny, podobał mi się, ale szczegóły takie po prostu, które psują efekt tego odcinka, że on mógł być dużo, dużo lepszy, no. I dalej powracamy do tego samego. Jak to się dzieje, że atak, który tak osłabił Goku, czyli Kamehameha Blacka, nic nie zrobił Trunksowi, takie same obrażenie odniósł. Przecież oni mają różny poziom mocy, tak? Tyle razy mieliśmy tłumaczone, że osoba powiedzmy z większym poziomem mocy ma większą wytrzymałość na obrażenia, tak? Więc to, co zadało Goku takie obrażenie, powinno znieść Trunksa z powierzchni ziemi, tak jak Kamehameha tego SSJ2 Gohana Cela, no co do cząsteczki, kurde, no nie wiem, no to taka... Czy już Goku był tak osłabiony, że po prostu był osłabiony atak tego Blacka, żeby ich nie zniszczyć po prostu w tym jednym ataku? Chcieli po prostu, chciał zostawić dla Zamasu, żeby mógł wykończyć Goku? Ale to z Trunksem co się stało, że, no widzicie, o co chodzi. Ten sam atak zaatakował Goku i zaatakował Trunksa i mają jednakowe obrażenia, no. Coś tu nie gra znowu. Potem widzimy, jak to Vegeta z ostatkiem siły ratuje Trunksa i Goku, po czym sam oczywiście zostaje uratowany przez Majale. Ale tutaj jest opcja. Taka, która mnie tak rozbawiła. Widzieliście po tym, jak Vegeta leży i w tle takie małe postacie Zamasu i Blacka, jak coś rozmawiają, mają twarze zamazane. Nie mają w ogóle oczu, nie mają nic, tylko i buzie mają, i które <laughs> im się ruszają. Może tak komicznie wyglądało, że cofałem sobie, jeszcze w wersji japońskiej, i ja oglądałem, jak to wygląda, bo że to wygląda tragicznie śmiesznie. Z jednej strony tragicznie, bo jak to wygląda, z drugiej to wygląda tak śmiesznie, że no tragedia. Nie wiem, kto wpada na takie pomysły, żeby coś takiego robić. O, to rzeczywiście oddalenia wszystko i brak detali w tle. Nie wiem, myślę, że co, że nie zauważy się? Może w wersji Blu-ray będzie to wszystko przerysowane, nie mam pojęcia. I taka kolejna, no taka powiedzmy, coś, co tu jest po prostu troszeczkę nie pasuje, no że gaz zwykły, powiedzmy jakiś tam gaz był w stanie zmylić Zamasu i Blacka, że udało się Mai uratować Vegetę. Nie wiem, powiecie, że znowu czepiasz się, oni mają coś tam i tak dalej, nie? Nie wiem, może to był jakiś specjalny gaz, który po prostu, nie wiem, no jakoś ich potem był w stanie zmylić, to jego opracowali na Blacka, ale no dobra, dalej, szczegóły, tak? Tylko że tych szczegółów mamy trochę w tym odcinku, jak zauważyliście. Szczegół 2, 1, 1, 2, 3 to jest ok, ale 5, 7 i co chwilę się powtarzające niektóre nieścisłości, no to troszkę psuje to, no, taki ogólny obraz odcinka, nie? Potem oczywiście widzimy takie krótkie, dramatyczne i dramatyczno-romantyczne pożegnanie Mai, Trunksa oczywiście. A potem widzimy nagle po prostu, jak udaje już się im Blackowi zlokalizować tutaj naszych bohaterów, no to od razu teleportuje się w to miejsce, tak? Zaraz zanim pojawia się Zamasu. Ale tylko zastanawia mnie jedna rzecz, czy Black trzymał tą teleportację w tajemnicy, jako powiedzmy taką kartę atutową, czy po prostu nagle teraz, Goku się teleportował, a przecież ja też mogę się teleportować. Teleportował się i mu się teraz przypomniał, przecież nie muszę tam lecieć, mogę się teleportować, będę szybciej, nie? Też takie, no, nie wiem, no, może fakt, może trzymał to jako swoją jakąś kartę atutową i nie chciał tego zdradzać, nie mam pojęcia. Dalej, oczywiście mamy Zamasu z przyszłości i z teraźniejszości, jak to mówi nam narrator, tak? No i to można było się domyślić w sumie, znaczy można było się domyślić, aczkolwiek nie było to takie jasne, czy to jest ten Zamasu od naszych czasów, czy to jest Zamasu z przyszłości. Ale w tej chwili już po prostu wiemy wszystko jasne. I oczywiście żarty o GodTubie. Nikt nie porównał tego z YouTube'em oczywiście, nie? Boża tuba, tak? Nie twoja tuba, tylko Boża tuba. I oczywiście oglądają sobie w jakimś starym telewizorku kineskopowym walkę Goku z Hitem, nie? I oczywiście Zamasu tam dowiaduje się o tych super smoczych kulach, o turnieju i tak dalej. I tutaj takie domniemanie, no Zamasu dowiaduje się o tych smoczych kulach, że mogą spełnić każde życzenie. Natomiast tam w przyszłości cały czas trąbi o tym swoim nieśmiertelnym ciele, jak to jest dla niego specjalnie stworzone i tak dalej, do niego przeznaczone. Więc podejrzewam, że co, może te super smocze kule są źródłem jego nieśmiertelności, jego nieśmiertelnego ciała. Natomiast może zażyczył sobie jakiegoś wojownika, którym właśnie stał się Black Goku, albo Black Goku to będzie Goku z planety Champy. Nie wiadomo. Wszystko może się zdarzyć. To jest fajne, to jest fajne. Akurat, że nie wiemy wszystkiego, mamy tą tajemniczość, że nie jesteśmy w stanie sobie wszystkiego przewidzieć. Zamasu potem widzimy, nagrał się chyba za dużo w Hotline Miami albo w GTA i tak wparował z buta do Zuno wszechwiedzącego.
I oczywiście taka ciekawostka, jak to z wróżkami było, że jeżeli wchodzicie do wróżki, pukacie, ona się pyta kto tam, no to znaczy, że to nie jest prawdziwa wróżka. Bo się pyta kto tam, jakby była prawdziwa wróżka, to by wiedział kto to jest. Tak samo mamy w Dragon Ball Super, że Zamasu wchodzi, a Zuno się pyta kim jesteś, nie? To też takie coś dziwnego troszkę, no. Podobno miał wiedzieć wszystko, nie? Podchodzi to, czy może nie wie wszystkiego ze wszystkich wszechświatów, może wie tylko z szóstego i siódmego, powiedzmy są powiązane, może na każde dwa wszechświaty jest taki jeden Zuno. Może to są bracia wszyscy, może to jest wszystko możliwe, że to będą bracia, którzy wiedzą powiedzmy z dwóch bliźniaczych wszechświatów, na przykład ten wie z szóstego i siódmego, a następny będzie wiedział z dwóch następnych, tak, które będą bliźniacze i tak dalej. No i oczywiście pyta się o wszystko o smoczych kulach i ze zwiastuna następnego odcinka dowiadujemy się, że pyta też o Goku. I widzimy, że Goku potem dowiaduje się od Whisa, że właśnie Zamasu pytał się Zuno o super smocze kule i jak również wypytał się wszystko o Goku. No i tu są moje takie podejrzenia, czyżby może Goku, bo tam było powiedziane, że Goku, aha, to już wiem, co zrobił Zamasu, czyżby może Goku przejrzał plan Zamasu, może część tego planu Zamasu będzie wyjawniona w następnym odcinku, a może będzie więcej pytań. Nie wiadomo, kurczę, no miejmy nadzieję, że coś się wyjaśni, a może, chociaż może nie tak szybko. Dobrze, żeby ten suspens był taki podtrzymany, żeby nas to trzymało w takiej niepewności, bo to jest taki moment właściwie w tej serii, kiedy nie wiemy tak naprawdę o co chodzi. Kto jest tym właściwym przeciwnikiem? Czy to jest Black? Czy to jest Zamasu? Kto był pierwszy? Czy kura, czy jajko? Czy Zamasu, czy Black, tak? O co tu chodzi dokładnie, nie? I właśnie to jest właśnie pytanie, czy dostaniemy więcej pytań, czy więcej odpowiedzi w następnym odcinku, a może dostaniemy odpowiedzi na pytania, które nas teraz nurtują, ale dostaniemy też więcej pytań. No i właśnie tego już dowiemy się w następnym odcinku i to mi się wydaje, że jest jedna z właśnie z tych fajnych rzeczy w tym arku, który w tej chwili jest w Dragon Ball Super, że nie wiemy wszystkiego, nie wiemy, co się wydarzy i lepiej sobie tego w sumie nie psuć jakimiś, mi się wydaje, w tej chwili spoilerami, bo jest to dosyć fajny ark. Jeżeli wcześniej się dowiedzieliśmy czegoś, powiedzmy, że walka z kimś z tym, że Monaka nie będzie tym super jakimś wojownikiem, tylko oczywiście Goku i Vegeta zostaną zmotywowani, tylko oczywiście Beerus skłamie i tak dalej, to nam nie psuło jakby jakiegoś takiego obrazu tego, co będziemy oglądać. Natomiast jakbyśmy się dowiedzieli teraz, że o, Black to jest zły brat bliźniak Goku z przeszłości. Kakaro... No nie wiem jak się nazywał, skoro Goku się nazywał Kakarotto, to on będzie się jakoś inaczej nazywał. Karot. Bo nie wiem, Peterzil. Jak Kakarot to marchewka, to będzie Peterzil, pietruszka. <laughs> Dobra, słuchajcie. Takie moje wywody na sam koniec. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę oczywiście. Jeżeli nie, dajcie łapkę w dół oczywiście, napiszcie, ale jeżeli dacie łapkę w dół, to napiszcie, dlaczego wam się nie podobało, bardzo bym to docenił. No bo to jest jakiś wyznacznik, co robię dobrze, co robię źle. Jeżeli nie wiem, że coś robię źle, no to nie jestem w stanie się poprawić, tak? Także jeżeli wam się podobało, to ocencie film, subskrybujcie, żeby być powiadamiani, zajrzyjcie na fanpage na Facebooku.
No i widzimy się następnym razem przy którymś tam odcinku Dragon Ball Super, albo w tej serii oczywiście, a i w innych seriach, no to częściej. Także trzymajcie się ciepło. Na razie. Kurde, trochę długo wyszło, ale kto ogląda do końca, słuchajcie, napiszcie, że obejrzeliście całe do końca, no to o Jezu, taki długi wywód, ale długo nie było, no także może wybaczycie mi, że tak długo wyszło. Dobra. Co tu jeszcze robisz? To już koniec, wyłączaj. Już, wystarczy. Zasubskrybowałeś? Oceniłeś film? Dzięki. To już ostatni raz, mnie już nie ma.